Dobra, witamy w drugiej części. Niestety nie wiem, co się stało, coś przerwało. Ale znowu wracamy z tego samego miejsca.
Tak, witamy ponownie.
No i lecimy po prostu dalej. Sorry, że tak w dwóch częściach,
Ja już doszedłem tam, na tamtego checkpointa, bo ja jestem dobry, a Maniek się tutaj męczy.
ale tak się stało.
Okej, jestem tutaj. Siup!
I weź na mnie poczekaj. Bro.
Nie.
Tak.
Siup! Jej!
Gdzie... O kurde! Pff, dawaj właź tam, właź. <laughs>
Moniak, ty najgorszy!
Ale to musisz przeskoczyć, to musisz przeskoczyć po prostu. I ta...
Ale mam tam checkpoint na szczęście.
I tam, no na szczęście masz.
Aha, jestem Bogiem.
Bo ja nie umiem przejść tych dziewięćdziesiątych.
Zaraz, i zaraz nie przeskoczę do nagrody, tak? Będzie sztos. Jej! Jej! Dobra, i teraz tak, w której jest najlepsza nagroda?
Czekaj chwilę, bo ja robię, ja też robię.
Dobra, to ja czekaj. To ja już tutaj mam. To ja już sobie tutaj...
Dobra, tutaj to już wywalone. Przepraszam, że oszukam, ale no po prostu trzeba dać nagrodę.
Trzeba dać nagrodę, czat.
Dobra, ja jestem tutaj.
Imprezka.
Przejdź, przejdź, przejdź.
Nie wskoczysz tu.
Idź tam, idź, czekaj. A wejdź na chwilę, zejdź, bo ja muszę iść przygotować trzy nagrody, a ty musisz sobie sam wybrać. Siup.
Ale będę je widział, czy co?
No nie, siup na dół. Siup.
Siup.
Ale będziesz i później będziesz, ja wyrzucę tutaj trzy rzeczy, a ty będziesz po prostu musiał, musiał je wziąć. Czyli tak nie może być.
To jest osiem, dwa, sto sześć i sto trzydzieści, tak?
To jest słońce. Powiem tyle słońca.
A. Dobrze. A ja zaraz do Polita napiszę, albo do Adiego, cokolwiek. W którym była najlepsza.
Czekaj, tu będzie tyle.
<laughs>
Ale oni robili tak, że nagroda od razu, czekaj. Tu będzie tyle. A tutaj niestety mi się skończyło słońce. Więc będzie broń. Nie wiem, dobra, też. I sam ryzykujesz, bo widzisz, gdzie jest broń na mapie, więc sam ryzykujesz. Bierzesz broń lub bierzesz któryś z bo box ze słońcem. Bo niestety widać broń na mapie. Dobra, chodź już. Już zapraszamy. Ja sobie ustanę na bok i sam wybierasz box. Który byś wybrał?
Wybieram boksa, tak?
No, ten wybierasz, musisz się dobrze zastanowić. Ale nagrody nie są takie duże, bo nie miałem słońca przy sobie.
No ryzykujesz bronią, czy... Uwaga, uwaga. No, najlepsza nagroda trafia do ciebie.
Jej!
Tam była sto sześć.
Najlepsza?
No, tam była sto sześć. Zobacz, sto sześć była.
Blazer Beatów, o kurde. A tam ile było słońca?
Y, piętnaście.
Aha.
Dobra, masz jeszcze piętnaście tutaj za występ.
Kozak, dziękuję.
Proszę bardzo.
O, dziękuję bardzo tutaj. Układy, układy.
Masz, chodź, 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 tutaj. Tutaj w boksie. Dobra.
No, widzicie, jaki jestem zarobiony?
Więc parkour wygląda tak. Gratulacje za przejście.
I jeżeli chcecie wystąpić w następnym odcinku, to like, komentarz oraz y, swój nick po prostu w komentarzu.
No. Subskrypcja z dzwoneczkiem.
I to tyle.
I pamiętajcie, piszcie biorę udział, bo giveaway w następnym, na dwadzieścia subów będzie giveaway na sto słońca.
Tak, i giveaway również. O Jezus Maria, tego nie zauważyłem.
Dobra, więc żegnamy się.